Widzicie, jaka zimowa pogoda? Tu śnieg i tu śnieg. Nic, tylko czekać, aż znowu zacznie coś padać. Ale to jest coś, co jeszcze nie jest pewne, bo ta pogoda jest tak nieprzewidywalna, że to jest aż niemożliwe, żeby jakakolwiek pogoda była tak nieprzewidywalna. Ale to nie zmienia faktu, że powietrze jest chłodne. Powietrze jest chłodne, ale nie ma trzaskającego mrozu. Może dlatego, że wiatru nie ma. Obecnie nie wiem, jaka jest temperatura. Nie wiem, jaka jest temperatura, ale to niestety nie zmienia faktu, że jest zima. No wiecie, w końcu zima jest, nie? A jak jest zima, to podobno musi być zimno. Jak jest zima, to musi być zimno. No i powiem wam, że tak, że jest taka fajna pogoda.